Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak możemy sprawdzić, czy ktoś nas zablokował na Viberze. Zaczynajmy! Najpierw musimy upewnić się, że mamy zaktualizowane konto Viber. Możemy to zrobić, wchodząc do naszego sklepu z aplikacjami i upewniając się, że wszystko jest zaktualizowane. Gdy wszystko jest zaktualizowane, możemy zalogować się na nasze konto Viber. Więc kiedy jesteśmy na naszej stronie głównej, możemy zauważyć różne rozmowy, które prowadziliśmy na tym koncie. Jeśli mamy wątpliwości, że ktoś nas zablokował na Viberze, pierwszym krokiem, który możemy zauważyć, jest to, że zdjęcie lub zdjęcie profilowe tego konta nie jest już widoczne po naszej stronie. Drugie jest to, że jeśli spróbujemy otworzyć wiadomość, którą mamy, możemy zauważyć, że jeśli wyślemy losową wiadomość, na przykład taką jak ta, pojawi się tylko jeden znacznik zamiast dwóch, więc istnieje możliwość, że jesteśmy zablokowani przez to konkretne konto. 2022. Inną rzeczą, którą moglibyśmy być prawdopodobnie zablokowani, jest to, że jeśli zauważymy w rozmowie, że jest już ograniczona, więc tak jak na przykład masz długą rozmowę na tym konkretnym koncie, a tym razem nie możesz już zobaczyć części tych rozmów, więc technicznie lub najprawdopodobniej jesteś blokowany przez to konto. A jeśli spróbujemy sprawdzić, nie możesz już zobaczyć, czy ta konkretna osoba jest online, czy nie. Więc oto są. To są różne możliwości i metody, aby dowiedzieć się, czy ktoś nas zablokował na Viberze. Mam nadzieję, że ten film był pomocny. Do następnego razu.